To jest coś, co nam się rodzi, coś, na, co nam się rodzi w czuciu, w zatrzymaniu. I jak jesteśmy w takim pędzie, w takim, w takiej zadaniowości, to mamy też taką presję wewnętrzną, która nam blokuje, znowu włącza nam to myślenie tunelowe i blokuje nam też dostęp do tego czucia głębokiego naszego, które gdzieś tam w nas jest, tak? Czyli blokujemy swój własny de facto głos, ten głos wyższego ja, tej naszej esencji, która potrzebuje na przykład się wydobyć. I to bardzo często też jest związane, co prawda tutaj już schodzimy trochę głębiej, ale z takim tematem niezasługiwania, tak? Czyli nie dajemy sobie prawa do tego, żeby właśnie poczuć, czego bardzo potrzebujemy, czego chcemy, czego pragniemy. I to jest jakby też o tym, żeby naprawdę zauważać takie niuanse, skąd jest ta presja, w której ja jestem, porównywanie się, ale też cele, tak? Bardzo często te cele mogą być niezwykle ambitne i powodować jeszcze dodatkową presję. Pamiętajmy, że no, życie przynosi nam różne niespodzianki rozwojowe, więc dobrze by było już samych siebie jakby nie dociskać, tak? Czyli jakby nie być źródłem dociskania siebie. Ta znajomość ciała, tego jak ono funkcjonuje, jak ja ładuję ten układ nerwowy w ciągu dnia, co ja potrzebuję, żeby go rozładować, to dzisiaj jest podstawą. Jeżeli rzeczywiście chcemy też działać no super, super, super efektywnie i produktywnie, bo są osoby, które nie mają takiego ciśnienia. Jeżeli ja się zatrzymuję i zaczynam czuć, gdzie ja jestem, tak, i czego dzisiaj potrzebuję, to pytanie, co ja z tym zrobię. Więc odczucia, ja ostatnio miałam taką bardzo ciekawą rozmowę z menadżerem z dużej takiej firmy farmaceutycznej, który mi powiedział, mm, wiesz co, ale ja nie chcę czuć. Ja po prostu nie chcę czuć, bo ja się, ja czuję już lęk, jak ja o tym pomyślę, co ja bym poczuł. Więc jakby kwestia jest taka, że jak um, jestem w tym trybie, że inni mi mówią, jaka mam być albo co mam robić, bo to są jeszcze te dwie rzeczy. Co mamy robić, to jest jedno, ale też jacy mamy być.
Tak. Tak.
To zdejmują mi z barków odpowiedzialność za kreowanie mojego życia i za mojego samopoczucia. Co ja wtedy mogę zrobić? Mogę powiedzieć, że inni są winni za to, gdzie ja dzisiaj jestem, jak ja się dzisiaj czuję. Jeżeli czuję się źle, to nie ja jestem winna i to nie ja biorę odpowiedzialność za moje życie, tylko inni. Więc jakby zobacz, jaki to jest wspaniały taki wytrych do tego, żeby nie brać w pełni odpowiedzialności za kreowanie swojej rzeczywistości i bycie w odłączeniu od swojej mocy.